Biorąc pod uwagę emocje wyczuwalne na trybunach jeszcze przed spotkaniem, dziś szykuje nam się starcie piłkarskich gladiatorów. Zapraszamy na Wanda Metropolitano. Ładna dziś pogoda panuje w Madrycie, co chyba w sumie nikogo nie dziwi. Witamy Państwa ze stadionu Wanda Metropolitano. Kibice już się tłumnie zeszli, za moment rusza spotkanie. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. A przed nami ciekawie zapowiadający się mecz hiszpańskiej La Liga. Atletico Madryt zmierzy się z Realem Madryt.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Jacku, ten piłkarz przykuwa dziś uwagę mediów i kibiców też. Myślisz, że udźwignie presję i zaliczy świetne spotkanie?
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość trenerów drużyn rywali.
Teraz widzimy wyjściową jedenastkę Atletico Madryt. Zagrają najpewniej w ustawieniu jeden cztery trzy trzy z fałszywą dziewiątką, Jacku.
Na to wychodzi. Bardzo ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w praktyce, ale jedno jest pewne. Dużo będzie zależało od gry tego fałszywego napastnika, od tego, jak będzie łączył poczynania pomocy z grą pierwszej linii. Spodziewałbym się schodzenia skrzydłowych do środka.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois. Dalej w obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Dawidem Alabą. Marco Asensio oraz Eden Hazard wystąpią w roli bocznych pomocników. W linii napadu wystąpi dziś Karim Benzema. Odkąd Atletico Madryt powróciło do grona potentatów hiszpańskiej piłki, wchodząc jednocześnie na europejskie salony, ich znakiem firmowym stał się mocny, nieustępliwy atak. Co ciekawe, za każdym razem, gdy utytułowany snajper odchodził z klubu, w mig znajdowano mu godnego następcę.
Tak jest w istocie. Torres, Forlan, Falcao, Diego Costa, potem doszedł Alvaro Morata. To nie przypadek.
Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. I mamy otwarcie wyniku! Atletico pierwsze strzela bramkę. Teraz czekamy na odpowiedź od wiecznych rywali.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie. Jaka radość w sztabie trenerskim. Cieszą się z tego prowadzenia. Na pewno nie chcą go oddać.
Prowadzą zatem jeden do zera. Rozpoczęcie dzisiejszego meczu poprzedza oficjalne wręczenie trenerowi wyróżnienia dla najlepszego menadżera miesiąca.
Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
I mamy szybko kolejne trafienie! Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. A sam strzał był już formalnością z takiej odległości. Ciężko nie trafić.
Na razie dwa zero. Dani Carvajal. Benzema. Casemiro. Alaba. Karim Benzema. Już od dłuższego czasu derby Madrytu nie mają jednego faworyta. Atletico nie jest już ubogim krewnym królewskich, wyczekującym na ich ewentualną wpadkę.
Tak jest, to starcie dwóch potężnych ekip, dorównujących sobie, jeśli nawet nie talentem, ależ akcja, popatrzmy.
Obronił, ale piłka w grze. I Alaba na linii podania. Teraz to on ma piłkę. Nie wiem, czy zauważyłeś, Jacku, ale mimo zmiany pozycji na boisku zawodnik ten wciąż notuje znakomite występy. Jakby zupełnie mu nie przeszkadzało, że musi inaczej biegać, inaczej się poruszać, inaczej się ustawiać, mieć inny zestaw obowiązków. Czy to kwestia rywali i szczęścia, czy wyjątkowej wszechstronności tego piłkarza? Jak myślisz?
No właśnie, moim zdaniem wiele wskazuje na to drugie. Owszem, cały czas uważnie śledzę postępy tego chłopaka i cóż, jestem pod niekłamanym wrażeniem. Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Dobrze, teraz wrzuca na dalszy słupek. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Łatwo sobie poradził z tym uderzeniem, ale piłka szła prosto w niego.
Dobrze się tutaj ustawił, jednak ten strzał zupełnie nieudany, nie musiał się wysilać.
Zrobił sobie miejsce, będzie chyba centrował. Mądrze teraz przerzucają ciężar gry na drugą stronę. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Doceńmy teraz świetne dośrodkowanie, od którego to się zaczęło. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Benzema. Milinkowicz-Savic. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Aviles. Dobrze, piłka nadal na boisku. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Isco. Real Madryt traci teraz piłkę. Stadion Wanda Metropolitano gościł rozmaite imprezy lekkoatletyczne. Liczył też na igrzyska. W dwa tysiące siedemnastym roku przejęła go ekipa Atletico Madryt. I to właśnie kibice Rojiblancos regularnie wypełniają jego sześćdziesięcioośmiotysięczne trybuny.
Czy tęsknią za poprzednim obiektem? Oczywiście, ale ten też stopniowo zapisuje się w dziejach futbolu. Był tu już finał UEFA Champions League, był też i finał Pucharu Króla. Dla nowego pokolenia fanów piłki to on jest jednym z dwóch wielkich stadionów Madrytu.
Nie daje się teraz zatrzymać. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg.
No i teraz dokładnie na dalszy słupek. Piłka opuszcza boisko, będzie wznowienie od bramki. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Wykorzystuje każdą nadarzającą się okazję, żeby zagrozić bramce rywala celnym strzałem. Widzieliśmy to dobrze na wyświetlonej grafice. Obrońcy nie znajdują na niego sposobu. Jednego gola już strzelił i to raczej nie jest jego ostatnie słowo.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Myślę, że ten zawodnik może być z siebie zadowolony po pierwszej połowie, nie sądzisz?
Ciekawie wypadł w tej pierwszej połowie, o czym świadczy zarówno bramka na koncie, jak i nękanie rywala swoją dobrą grą. Jeśli powtórzy to w drugiej połowie, jego zespół powinien zachować obecne prowadzenie w meczu.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Benzema, czy zdoła to strzelić? Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja! Co tam się stało?
Może przypomnę tylko, że niedługo pokażemy inny interesujący mecz w La Liga Santander. Atletico Madryt zmierzy się z Elche.
To może być starcie zawierające mnóstwo smaczków, taki deser dla prawdziwego konesera. Takie mecze rzadko zawodzą.
Casemiro. No i po ataku zagrożenie minęło. Candelo. Atletico rozgrywa piłkę na skrzydle. Oj, ta próba naprawdę mogła się podobać. Było blisko.
Trochę zaskakująca decyzja, bo z takiej odległości szanse powodzenia są niewielkie, ale warto próbować. Niewiele brakowało, a zakończyłoby się bramką.
Marco Asensio. Casemiro. Alaba. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Dobre podanie, ciekawe co z nim zrobi. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Prawie napastnikowi wydawało się, że dojdzie do piłki, ale golkiper był pierwszy. Korzystając z okazji, chciałbym teraz Państwa zaprosić na naszą kolejną transmisję, czyli kolejne emocje związane z najpiękniejszym sportem świata.
Myślę, że może być tam ciekawie. Żadnej z drużyn nie brakuje argumentów, więc należy się spodziewać otwartego spotkania.
Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili, mogą zaatakować. No, doturlała się jakoś piłka w rękach bramkarza. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Militao teraz. Benzema. Karim Benzema. Eden Hazard ma okazję, by przeprowadzić atak skrzydłem. Isco ma dość miejsca, by strzelać. Mamy bramkę, proszę Państwa! Ale to chyba miły akcent na pocieszenie dla kibiców, bo nadal wysoko przegrywają, a do końca niewiele.
To była cierpliwie realizowana akcja. Wymieniali podania, wymierzone, nic na siłę, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
A więc mamy trzy do jednego. Przedniej urody, górna piłka. Marco Asensio. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Wydawało się, że będzie groźnie, ale sędzia odgwizduje spalonego.
Słuszna reakcja na linii, spalony oczywisty, choć nie zabrakło tutaj dużo. Szkoda, bo ładnie się rozwijała ta akcja i gdyby to wyjście na pozycję nastąpiło trochę później, to mogłoby coś z tego być. Ale pomysł dobry, to na pewno.
veintidós, Isco. Le sustituirá con el veinticinco, Camavinga.
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Karim Benzema. Piłkę otrzymuje Milinkowicz-Savic. Benzema, okazja! Niesamowity gol! Co oni tutaj zrobili? Ja już sam zaczynałem spisywać ich na straty, ale oni nie stracili wiary i teraz są o jedno trafienie od remisu. Ale czasu jest mało. Czy zdążą?
Teraz widzimy w powtórce tę bramkę raz jeszcze, no ale niestety chyba za późno, raczej nie zdołają już odrobić tej straty, chyba że sędzia jeszcze trochę to przedłuży. Trzeba było brać się do roboty wcześniej.
Marca el Madrid.
Gwizdek kończy spotkanie. W derbach zwycięża Atletico.
Trudno mówić o jakiejś szczególnej przewadze zwycięskiej drużyny, a jednak potrafiła strzelić o tę jedną bramkę więcej. Brawo!
Nie zawodzi tego wieczoru, zarówno siebie, jak i fanów. Z taką wyśmienitą grą nie trudno się zresztą dziwić.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła mu sporą satysfakcję. Ma wszelkie prawo się cieszyć.